Witajcie kochani widzowie, ja jestem Ruinator, a dzisiaj eksplorujemy sobie taką oto opuszczoną miejscówkę. Patrzcie, jakie piękne filary. Znajdujemy się w opuszczonej fabryce, z której już odcinek był nagrywany przeze mnie. Do tamtej części sobie pójdziemy zaraz, jeśli się da wejść. Ale zwiedziłem tylko górne piętro, bo na dolne nie było wtedy wejścia. Górne piętro obecnie jest już zamknięte, nie ma na niego wejścia, no chyba że po drabince i takimi schodami. No ale dolne jest dostępne. Z tym, że dzisiejszy odcinek będzie dużo, ciekawszy, dużo ciekawszy niż poprzedni, ponieważ dolne piętro jest znacznie ciekawsze niż poprzednie. Bardziej w takim stylu. Jest tu po prostu dużo więcej rzeczy. Tu są takie barierki budowlane, które zasłaniają teren budowy. A tutaj jedna z ciekawszych rzeczy, czyli taka oto nowa sofa, lekko zabrudzona i krzesła. Nie wiadomo w ogóle po co tu są. Tu są jakieś rzeczy takie, można powiedzieć, z pierwotnej produkcji, pierwotnego jakby znaczenia tego obiektu, bo była tu kiedyś fabryka włókiennicza, głębokie wykopy. I tu bardzo ciekawa rzecz. Kolumna 149, półka. I to jest prawdopodobnie taki spis, ile sprzedano konkretnego towaru. A tu mamy taki bardzo stary element infrastruktury. I patrzcie widzowie, to jest już kolejna część. Zrobię sobie tylko zdjęcie. Ktoś nadjechał obok. Bardzo ciekawa. Tutaj będę ciszej, bo jesteśmy przy wejściu. A jest to jedno z bardziej hardkorowych wejść, bo przez taką oto rurę przybliżę. Tak oto wchodziłem tutaj. Obiekt jest na takim terenie bardzo ryzykownym. Tu jakaś elektronika i stara i nowa. Tutaj mamy kolejne takie rzeczy elektroniczne. Krzesełko z taką oto, takie oto urządzenie. Jest bardzo wytrzymały stary filar. Tak sobie mówię, że bardzo wytrzymały, bo przynajmniej dzięki temu czuję się pewniej. Są drzwi. Zaraz sobie zobaczymy, co skrywa to oto lodóweczka. Ta nie skrywa nic. Ta skrywa też w sumie prawie nic, tylko o tu ładny wzorek taki. Ciekawe, czy tu jest prąd. Wątpię, żeby tu był prąd. To raczej jest magazyn. Pierwotnie był to magazyn Biedronki, opuszczony magazyn Biedronki, ale teraz widzę, że ktoś tutaj zrobił Tutaj coś takiego mamy. Taką przechowywalnię. Jest tutaj dużo innych rzeczy, ale pierwotnie był to magazyn Biedronki, jak było widać. Te krzesła, jest ich mnóstwo. Kiedyś stały one, aż zrobię zdjęcie, bo wygląda to naprawdę bekowo. Kiedyś stały te krzesła po różnych okolicznych ruinach, bo w okolicy jest bardzo dużo opuszczonych budynków. I stały sobie one, a teraz stoją wszystkie tutaj, w jednym szeregu. Dobra, ta część można powiedzieć, że jest obczajona. W ogóle tu wrażenie, jakby się paliło światło przez te biedronkowe szyldy. Teraz tutaj kiedyś w ogóle stał rower, co jest bardzo ciekawe, on już nie stoi. Zmieniło się to miejsce od mojej poprzedniej wizyty, chociaż jest tu bardzo ciężko wejść i prawdopodobnie zmieniło się głównie przez to, że ktoś tutaj po prostu rzeczy przywozi. Niestety się nie myliłem, jest to zakłódkowane i nie da się tu wejść, chyba że jakoś by, pokażę wam, jakoś by się dostać na tą rurę i tą rurą, ale w ogóle chyba to już jest, nie da rady. Ale spróbuję wam pokazać, co tam jest, bo aż jestem ciekaw. Sobie przybliżymy lekko. Górę jakoś tu trzeba wycelować. Góry nic nie widać za bardzo. Dziwne. Nic nie widać. Opiszę wam. Są wózki. Stara apteczka, bardzo ciekawe drzwi. I filary, trochę takich magazynowych rzeczy. Szkoda, że nie udało się wejść. Myślałem, że ten odcinek będzie nieco dłuższy niż tak jak wyszło, a wyszło około 6-7 minut. No więc widzowie, mam nadzieję, że chociaż tyle jesteście w jakiś sposób usatysfakcjonowani, bo było to bardzo ciekawe miejsce. Mimo wszystko chociaż ta część. I warto było przechodzić przez taki oto otwór. W sumie zobaczymy sobie jeszcze tylko jedną rzecz. Tutaj taki stary zlewozmywak. Zobaczymy sobie. Tu jest taka rura, niby nią też było można wejść, ale czy tutaj coś jest jakieś pod tym? Nie, to nie ma nic pod tym. Liczyłem, że może jakieś podziemne tunele i się dostaniemy. Kurde, nie jestem w pełni usatysfakcjonowany, ale jednak jest bardzo ciekawie, bo udało się chyba w sumie zakończyć tą fabrykę. O nagraniu tego dolnego piętra marzyłem już od bardzo dawna. I może jeśli kiedyś będzie otwarta tamta część, to jeszcze wam ją pokażę. A teraz was widzowie bardzo serdecznie żegnam. Jeśli się podobało, wiecie co robić. A teraz trzymajcie się, cześć i do zobaczenia już wkrótce.